Kolejnym pytaniem, które się pojawia, to to, czy rośliny moczyć przed sadzeniem, czy nie moczyć. W przypadku naszych roślin wysyłamy je tak zapakowane, że do Państwa docierają one wilgotne i w takim przypadku nie ma potrzeby moczenia. Natomiast sadzenie róż z gołym korzeniem jest czynnością, która wymaga uwagi, jeśli chodzi o właśnie, tak jak powiedziałem, przesuszenie rośliny. Dlatego, jeżeli mamy jakiekolwiek podejrzenie, że roślina nie jest w pełnym turgorze, marszczą się pędy, wtedy jak najbardziej zanurzmy taką roślinę na kilka godzin, nawet na dobę, nawet na dwie doby, do pojemnika. Niech roślina odzyska turgor. Zachęcam Państwa do przeczytania tych czterech stron instrukcji, które zamieszczamy w kartonie razem z różami. Zajmie to kilka chwil. Naprawdę to jest esencja wiedzy, najważniejsze informacje, szczególnie dla osób, które zaczynają przygodę z różami. Są to rzeczy podstawowe. Przed samym sadzeniem powinniśmy rośliny przygotować. Jak to zrobić? Należy taką roślinę skrócić. Dlaczego? Chodzi o to, że w takim stanie roślina nie pobiera jeszcze tyle wody, ile może potrzebować na starcie, na przyjęcie się. Te pędy będą odparowywały wodę. Ten korzeń nie jest w stanie jeszcze tej wody tyle pociągnąć, ile potrzeba. Wobec tego powinniśmy skrócić tą część nadziemną, żeby ograniczyć parowanie, ograniczyć transpirację. Jednocześnie osiągniemy bardzo ważną rzecz. Pobudzimy pąki śpiące tutaj w nasadzie krzewu do tego, żeby one wyrastały. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, to roślina rozwinie pąki, które są najwyżej pędów i z nich wypuści nowe pędy. I tu będziemy mieli roślinę łysą, gołą. Dlatego po przycięciu zdecydowanie będziemy mieć ładniejszą roślinę w lecie, gęstszą, zagęści się ona od samego dołu, regularny kształt osiągnie. Naprawdę niech nam nie będzie szkoda tego, żeby pozbyć się tej części nadziemnej w połowie. Jak mocno przyciąć różę? W zasadzie najprostszą odpowiedzią jest skróćmy pędy o połowę.
Następnie zajmijmy się korzeniami. Jak skrócić korzenie? Jeżeli przyłożę kciuk w miejsce, z którego wyrastają korzenie i rozłożę palce, to wszystkie korzenie, które wystają poza moją rozłożoną dłoń, mogę przyciąć, roślina na tym nie ucierpi. Tak przygotowaną roślinę możemy posadzić. Dlaczego przycięliśmy korzenie? W dołku korzeń nam nie powinien się podwijać. Lepiej go skrócić, niż gdyby on nam się w dołku gdzieś podwijał do góry. Korzenie powinny być skierowane w dół. Dlaczego nie przycinamy roślin przed wysłaniem do Państwa? Z jednego prostego powodu. Chodzi o to, że w takim stanie, jak wysyłamy roślinę, widzicie Państwo, z jaką rośliną macie do czynienia. Widzicie, jakie są pędy grube, jakie są długie, czy roślina jest zdrowa. Moglibyśmy je przycinać, natomiast uważam, że jest fair w stosunku do klientów, jeżeli otrzymają produkt i widzą, jaki produkt otrzymali. Samo przycięcie przed sadzeniem to jest chwila, natomiast mamy możliwość zobaczenia, co otrzymujemy. Czy krzew jest po prostu marny, słaby i przycięty po to, żeby jak gdyby zamaskować tą jego słabość, czy otrzymujemy porządnego krzaka, mocnego. Ja uważam, że właśnie lepiej wysłać do Państwa mocne krzaki, żebyście widzieli, że rośliny po prostu są zdrowe. Kolejnym pytaniem, które się pojawia, to w jakiej odległości sadzić roślinę od rośliny? Nasze rośliny zaopatrujemy w etykiety, oryginalne etykiety hodowcy Kordesa. Na odwrocie takiej etykiety znajdują się piktogramy informujące o cechach rośliny. Jedną z pierwszych informacji jest wysokość i szerokość, jaką osiąga roślina. I ta szerokość powinna być dla nas informacją, w jakich odstępach sadzimy rośliny. Jeżeli tutaj roślina osiąga szerokość 60 cm, to powinniśmy je sadzić w odstępach 60 cm jedna od drugiej. Wtedy, jeżeli roślina się rozrośnie, osiągnie swoje normalne rozmiary, to rośliny posadzone w szpalerze czy na rabacie się po prostu połączą, nie będziemy mieli jakichś tam prześwitów, luk. Ładnie zasłonią nam podłoże, w którym rosną. Dalsze informacje to mamy informację o zapachu w postaci gwiazdek. Im więcej czarnych gwiazdek, tym cecha jest mocniejsza. W tym przypadku akurat odmiana nie pachnie. Dalej mamy informację o zdrowotności roślin. 4 gwiazdki informują o wysokiej odporności na choroby grzybowe.
Dalej jest odporność na mróz i właśnie kolejna informacja, rozstaw, w jakich powinniśmy sadzić rośliny. Jeśli chodzi o odporność na mróz, pojawia się pytanie, czy rośliny są odporne na mróz. Proszę Państwa, nie wierzcie w to, że jakakolwiek róża jest odporna na mróz. Mówię o różach współczesnych, odmianach ogrodowych. Możemy powiedzieć o odporności w przypadku roślin, powiedzmy tam róż historycznych, czy tych, które mają większe spokrewnienie z tymi dzikimi gatunkami. Natomiast w przypadku odmian ogrodowych ja uważam, że jest nieuczciwe podawanie informacji, że róża jest mrozoodporna. Po prostu każda odmiana współczesna ogrodowa wymaga zabezpieczania na zimę w postaci kopczyka, czy to będzie z ziemi, czy to będzie z kory, czy z torfu. Tylko takie zabezpieczenie rośliny na zimę gwarantuje nam to, że po prostu przez lata, bez względu na to, jakie będą mrozy, czy będą mrozy po 30 stopni w zimie, po prostu rośliny nam nie padną, będziemy mieli ładną rabatę kwitnącą i zdrowe rośliny.